Ahoj, siemanko, z tej strony Sajmin i witam was w kolejnym odcinku z Legend P R L-u w Farmingu dziewiętnaście. Widziałem, że, w, że była dostawa motocykli mm, do sklepu na Boćkowie i prawdopodobnie są to jakieś Simsony. Hmm. Ja bardzo lubię Simsony, ciekawe czy S R pięćdziesiąt czy coś lepszego. Myślę, że wybierzemy się tam żukiem. W ogóle bardzo Greczukowski poleca, yy, poleca modyfikację Hyhy. Tu macie link do jego kanału, właśnie nie link, tylko kartę, że można podnosić sobie tak pojazdy. I to nam się dzisiaj przyda, bo będziemy ładowali ten motocykl na, no, na pakę naszego żuka. A jeśli chodzi o żuka, to żuczek już niedługo będzie wydany, bo w sumie za dobrym moderem to ja nie jestem. I no po prostu będzie na teksturach tego, tego, no, będzie na teksturach y, tego, co wyszedł w sumie niedawno, bo innych rzeczy, no serio, bardzo trudno się tego podjąć. Mm, jest to po prostu trudne. O, zobacz, jaki Simsonek stoi. Ostatni został. Ładny, bardzo, bardzo mi się podoba. Jeszcze żółty. No, ciekawy jest, naprawdę. Ja go testowałem, więc niestety nie działają światła i kierunkowskazy. I dobra, no to co, ładujemy. Słuchajcie, Simson jest załadowany, co prawda tak, no dziwnie stoi, ale myślę, że to jest wina po prostu mojego żuka, bo tam, no triggery trochę i kolizję ma źle zrobione, ale jedziemy teraz już z Simsonkiem i z Simsonem pojedziemy na pole numer trzynaście, żeby zobaczyć, jak tam prace idą, bo się dzieje. No i problem mojego żuka, czyli wywracanie się, ale teraz pomoże nam modyfikacja. Hyhy. Dobra. No i żuczek już jest postawiony. Dobra, Simsona dam. Czekajcie, teraz ruch drogowy będzie nam trąbił.
No, jedź. O, o dobra, przejechał. Okej, żuka wparkujemy i jedziemy Simsonem na pole numer trzynaście.
A few moments later.
Jeszcze takie jedno info, jakby ktoś chciał malucha z pierwszej serii włoski, yy, jeszcze nawet w Polsce nie zarejestrowany, taki malutki, mm, maluszek, prosto z Niemiec, włoska wersja, chromy, bardzo ładnie utrzymany. O proszę, jaka piękna sztuka. To jeżeli jakiś z widzów chciałby takiego malucha za dwa i pół tysiąca złotych, no to proszę zgłosić się w komentarzach, ja chętnie sprzedam. Zobaczmy, jakie dźwięki ma ten Simson. Na początku jest tak w miarę Simpsonowato, a potem jak, jakby jakiś tir był. To nie tir, ale taki tandem. Wciskam mu do podłogi, on... A. No, czasami są problemy z takimi modyfikacjami, ale to wystarczy przestawić i można już jechać. V-Max siedemdziesiąt cztery na godzinę, to jest dziwne. Zegary działają, <laughs> obrotomierz, zobaczcie, jest wyskalowany do dziesięciu tysięcy obrotów. Yy, yy, prędkościomierz jest do stówki, w miarę nie przekłamuje, choć pewnie na korzyść, yy, na korzyść pewnie yy, licznika, a niekoniecznie elektronicznego. I tak, tutaj w tej chwili skultywowałem, yy, skultywowałem no, mm, ten owies i te w dzisiejszym odcinku będziemy tutaj siali pszenicę chyba. Ale wariat. W ogóle to jest na olej napędowy. sześć litrów. No, ciekawe. Naprawdę ciekawe. Gdzie sobie postawimy Simsonka? Myślę, że już mam miejsce na Simsona. Znalazłem. Na wstecznym jest bardzo ładny dźwięk. Simson dziesięć na dziesięć, poza tym, że światła nie działają. Okej, więc lecimy po dziewięćset dwa. Widziałem, że wiele widzów pyta się, kiedy F S, kiedy F S, kiedy farming, farming, farming. Ej, zapomniałeś o farmingu? Nie, ale farminga była tak, farminga było tak dużo, że myślałem, że teraz zrobimy sobie coś innego.
I wymyśliłem właśnie odcinki dedykowane z Forza Horizon cztery, które bardzo polubiliście w sumie, bo bardzo dużo łapek jest zawsze. Ale podsterowność z tym siewnikiem, no kurde, super. A wy mówiliście, sprzedaj szesnaście czternaście, no takich rzeczy by <laughs> teraz nie było. Drifty dziewięćset dwójką. Juhu! Dobra, no to lecimy za zacząć. Zauważyłem, że ten siewnik jest bardzo popularny u polskich youtuberów nagrywających yy, farminga. Yy, bo oczywiście polskie serie. Yy, bo i Greczukowski używa tego Poloneza, tego, no, no ten siewnik, a nie samochód. Yy, używają go chyba Mafia Solec na jednym odcinku, więc w miarę dobry siewnik, bardzo dobrze działający. Yy, no, także ja również polecam. Chciałem powiedzieć, żebyście zagłosowali w ankiecie, czy podoba wam się nazwa serii. No ale nie zagłosujecie, bo ankiety już nie istnieją. Ech, a będę musiał chyba nagrać odcinek dzisiaj jeszcze. Bye bye ankiety from YouTube. Jeszcze takie jedno info do Greczukowskiego. Proszę, ścisz głośność w farmingu i w innych grach, w które grasz, w ustawieniach dźwięku. Bo na przykład jak trzy pekiem jedziesz, to tak wali po słuchawkach, że masakra. No aż mnie uszy bolą. Bo to tylko tak. No. <laughs> Więc polecam trochę ściszyć dźwięki. Kolejne info. Yy, nie, nie cyberinfo, zwykłe info, sajminowe info. Yy, czy będą konwerty? Bo wiele osób się pyta, ej, zrób tam na przykład konwerta na dużego Fiata. No tak, ale mm, strasznie trudna robota. W ogóle, tak jak pewnie widzieliście w odcinku problem z konwertami, tutaj macie link do tego filmu, właśnie nie link, tylko kartę, że mam po prostu problem. Widzowie pisali, że to tekstury, yy, no ale nie wiem w ogóle, jak pobrać te tekstury i gdzie i jak je wrzucić do modyfikacji. Więc, yy, a że z tym żukiem się mi udało, no to zasługa tego drugiego typa, co robi żuki, bo to jest na, na jego teksturach, że tak się wyrażę, ale na dźwiękach z siedemnastki dodałem te trzy wersje silnikowe.
Ale śmiesznie się brudzi ten Polonez. Naprawdę. A ja jechałem testowo przed odcinkiem to pole i był tak brudny, że... Łach. Napiszcie również, czy nowy sposób montażu wam się podoba. Tylko żeby nie pisał znowu Duoman, że, że, że to gówno. Odnośnie live'ów, to planuję, planuję sobie jakiś jutro zrobić, tak w miarę, w miarę wcześnie. Yy, I be-, i to będą lekcje, yy, lekcje rolne z Sajminem, yy, bądź studia farmingowe z Sajminem. Jeżeli ktoś by chciał, to niech wbija, rano będzie. Albo jeżeli nie uda mi się rano zrobić, no to będzie standardowo. Yy, standardowo będzie, no tak o osiemnastej. Niedługo kupuję sobie fotel Diablo. Yy, na razie jeszcze nie wiem jaki, ale jakiś sobie kupię fotel Diablo. Albo ten, albo ten. Ale do końca jeszcze nie wiem, który, yy, bo ja w sumie trochę mały jestem. Ale wzrostowo ten drugi jest na mnie już delikatnie za mały, a z kolei ten, ten, ten pierwszy ma strasznie takie głębokie siedzisko, a jak pewnie wiecie, gram na kierownicy Logitech G dziewięćset dwadzieścia, czy jak to woli Logitech G dwadzieścia dziewięć. No i jest taki problem, że mm, dobra, wyłączę siewnik, że jak podsunę się na maksa do tyłu, żeby odcinkiem lędźwiowym dotykać tej poduszki, no to wtedy końcówką palca dopiero dotykam, y, dotykam pedału, więc trochę to jest problematyczne. Od biedy mogę jeszcze kupić y, Silentium P C, czy jak to woli S P C Gear y, S R trzysta V dwa. Też w sumie spoko fotel jest. No i jeszcze się zastanowię. Jak będę, jak będę go kupował i będę go montował, na pewno będzie jakiś odcinek o nim. Skapnęliście się, się, że Luxor ode mnie odgapia? Nie? No to wejdźcie sobie na jego odcinki i por te, z tej mapy My Summerowej do moich odcinków z mapy My Summerowej do BeamNG Drive. Ale nie, ale pewnie myślicie, ale co jest w tym takiego dziwnego? To, że Luxor robi praktycznie te same materiały, tylko jakoś tak cztery dni po mnie? Yy, no dziwne.
I mogę się założyć, że kolejny odcinek to będzie realistyczne zderzenia. A co ja zrobiłem? Realistyczne zderzenia. Yy, okej. Może przypadek? Hmm, nie wiem. Ale na pewno nie jest przypadkiem to, że zrobiłem skoki narciarskie z Satsumą przy okazji tych realistycznych zderzeń. Co zrobił Luxor? Skoki narciarskie z tych... Z, no z tych skoczni narciarskich w My Summer Car. I nawet w tym samym punkcie kopnął, no jakby kopnął, no przytrzymał Satsumę i popchnął ją dalej, żeby przejechała, no. To mnie tak denerwuje powoli. Ale brudny ten siewnik, strasznie. To właśnie jest to, o czym wam mówiłem, że ten siewnik jest mega, mega brudny teraz. A to w sumie fajnie, że ta maszyna się brudzi, bo jak patrzycie na dziewięćset dwa, to tu no, no korek jest brudny, rurwa wydechowa jest brudna, trochę podłoga jest brudna i nic więcej. To słuchajcie, już prawie skończyłem. Tutaj jeszcze podjadę trochę, żeby tak w miarę mm, estetycznie było. O, cyk. Tutaj jeszcze. No i tamten pasek i gotowe. Słuchajcie, robota na dzisiaj skończona. Ja dojeżdżam ostatni skrawek. No i cyk, robota zaliczona na dzisiaj. Jeszcze może kupimy prasę, nie hydrauliczną, tylko prasę taką do kostek, Sipmę. Ale to może już w kolejnym odcinku. Jeżeli chcielibyście więcej odcinków, no to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i napiszcie w miarę pozytywny komentarz, a nie ciągle e, nie umiesz montować filmów, e, nie umiesz zrobić miniaturki, głupi jesteś, no. Ale jeszcze na zakończenie odcinka może potraktujemy nasz zestaw trochę kerszerem, bo się należy. Czekajcie, o, kerszer jest tu. Tak się myje. No i widzicie, bardzo ładnie teraz ten brud yy, schodzi w miarę. No w miarę. Jeżeli dobrze podjedziecie tym kerszerem, to schodzi ładnie. A jeżeli tak podejdziecie bliżej, to w ogóle nie schodzi. O, i teraz, teraz schodzi. Kurde, <laughs> weszłem do, do Simsona, ale bardzo ładne dźwięki ma ten Simson. No i cyk, dziewięćset dwa również, yy, również umyta. Tak się prezentuje zestaw, którym, którym jeździliśmy dzisiaj.
Bardzo fajny. Oczywiście do wszystkich modyfikacji poza żukiem macie link w opisie. Mm, No a kolejny odcinek będzie czaderski, więc zostawcie również dzwoneczek przy subskrypcji, żeby nie ominął was ten odcinek, bo będzie genialny. Siemanko!